Zdobinki są naszego autorstwa, Zakładów Ceramicznych Bolesławiec, nie mają nic wspólnego z ratuszem. Autorkami są dwie panie. Pani Danuta Amborska, Zakłady Ceramiczne Bolesławiec, i pani Ewa Michalak, Zakłady Ceramiczne Bolesławiec. I to są prawdziwe autorki. Dlaczego myśmy to zrobili? Yy, tłumaczyliśmy to Nowakowi. Zróbmy takie zaślubiny, ale zdobinki z glinoludem jako takie artystyczne przedstawienie tworzenia ceramiki bolesławieckiej. Brudny, paskudny <laughs> czerep. Facet, tak, u, utytłany w glinie i z drugiej strony piękna, e, e, pozdobiona stempelkami kobieta, wstępują w związek małżeński, tak? I co powstaje? Ceramika bolesławiecka, tak? Taki był zamiar i to tłumaczyłem Nowakowi. I on się nie dał przekonać. Mam nadzieję, że wcześniej czy później do takich zaślubin e, dojdzie i to jest wyjaśnienie, po co była potrzebna zdobinka. Po to, żeby pokazać technologię ceramiki.